Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy karpia smażonego w cieście. Potrzebować będziemy sprawionego jednego karpia. Ja tu mam 80 deko filetu z karpia. I ponadto będziemy potrzebować szklankę mąki pszennej, pół szklanki mleka, szklanka o pojemności 250, 2 łyżki mąki ziemniaczanej i jedno jajko. I doprawimy pieprzem cayenne, kurkumą. Doprawiamy według własnego smaku. Ja dodaję rozmaryn, sól i pieprz. I ciasto bardzo dokładnie pomieszam. A karpia pokroję w kawałki, takie 1,5 centymetrowe kawałki, przełożę do miski i również doprawię solą, pieprzem i skropię sokiem z cytryny i dam do lodówki na pół godziny. Dodatkowo będziemy potrzebować mąkę do obtaczania karpia. Smażymy na dowolnym tłuszczu. W takiej postaci doprawiamy karpia i skrapiamy sokiem z cytryny. Tak, i karp wędruje do lodówki, a ciasto bardzo dokładnie mieszamy. Karpia z lodówki obtaczamy w mące, kawałki karpia. Zanurzamy w cieście, tak dokładnie obtaczamy mąką. Zanurzamy w cieście i dajemy na rozgrzany tłuszcz. Musimy smażyć w dosyć dużej ilości tłuszczu z jednej i z drugiej strony.
I będziemy mieli karpia smażonego w cieście. Obtoczamy z jednej i z drugiej. Smażymy na zmniejszonym płomieniu. I tak to wygląda. Duża ilość tłuszczu i smażymy na złoto-brązowy kolor. I tak oto wygląda karp smażony w cieście. Zdejmujemy na ręcznik papierowy, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu i daję następną porcję. Smażymy na mniejszonym ogniu. Rozgrzany tłuszcz, ale nie taki gorący, bo nam się ciasto spali, a karp będzie surowy. Tak. A tak wygląda karp w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Karp smażony w cieście.